Będzie lepiej? Jest. Kurde, najchętniej to bym jakąś breszką to kawałek odgiął i by był spokój. Dobra, poszło. Z buta, z młota. Dobra. Widzę coś. Tutaj coś mi się przesunęło i zahacza o wał. Najchętniej to bym ją wywalił całkiem, bo widzę, że się chyba śruba oberwała z jednej strony. Jeszcze te dwie poprawimy. Dobra. No! Wracam. Muszę to zrobić, bo nie wytrzymam. Albo śruby powymieniać, albo na szybko to odciąć i później się bawić, a to dokończyć. Na razie tu zostawiam. Jadę. Szybka akcja, nawet nie było jak pokazać z tą szlifierką. Cyk, cyk. Zwolniłem opór i zaraz dźwiękowo zweryfikujemy, czy będzie jazda do przodu. Słuchajcie. No lekko.